Ogólnie, widzowie, zapomniałem włączyć mikrofon przed chwilą, więc no. Ale w grudniu jest szansa, że kupuję nowego V R-a. I nie wiem, jak to powiedzieć. Grupka może ze mną zrobi ghost hunting lub coś. O, właśnie coś mi przyszło na, przyszło na Messengera. O, no to Orange V R już się zareklamował, powiedział, że możemy. No, powiedział, że możemy. Czekajcie, wyciszę wam tego Messengera, żeby się nie słyszeli. O. O. O, y, ogólnie subskrybujcie kanał y, i też pana Fioleta polecam, bo bardzo fajne filmy tworzy. Myślę, że ja też. Obydwaj się staramy. No i co, za niedługo powrót do V R-a, tylko na razie mam problemy techniczne. Więc no, no to siema. Dobra, siema, widzowie, to tak szybko się dogrywam tutaj, to jest dźwięk tylko. I chciałem wam powiedzieć, te wszystkie rzeczy, co powiedziałem na tym filmie, są prawdziwe, ale yy, nie, ja zapomniałem, co ja tam mówiłem, sorry, ale naprawdę. Mm, subskrybujcie mój kanał, yy, do, zabi-, kurde, dołączajcie na kanał ten, na moim, na kanał Discord, znaczy na Discorda, no, na kanał Discord i tak dalej. E, o, sorry, e, kanał Discord macie, tak? To jest w opisie, tak? To, tak. Macie w opisie sosiki pomidora. Nara. A i mordki, zapomniałem powiedzieć, sorry, że są filmy tylko z jakieś takie, o, że informacje, jakieś e, Roblox czy coś, no ale tak jak mówiłem, mam problemy techniczne. E, V R już za niedługo. Nara.